Wszystkie dzieci, które brały udział w konkursie rysunkowym Moje miejsce w Europie, którego finał czyli zakończył się wystawą w Muzeum Karkonoskim. Dzisiaj wszystkie dzieci zostały zaproszone do Teatru Animacji na przedstawienie i właśnie jesteśmy w trakcie tego przedstawienia. Jest pełna sala młodych widzów i no, fantastycznie się podoba, bo widzę, że bardzo żywo reagują. I się cieszę z tego, że dzieci po pierwsze mogły przyjść do Teatru Animacji i że tak dużym zainteresowaniem cieszył się ten konkurs, bo wpłynęły 202 prace. Wybraliśmy nagrody i wyróżnienia także, a teraz będziemy pokazywać tę wystawę. Była, jak wspomniałam, w Muzeum Karkonoskim, a w najbliższym czasie, w czerwcu, w Domu Kultury na Zabobrzu.
Przypomnijmy, konkurs dotyczył dziesięciolecia wejścia Polski do Unii Europejskiej. Jakie to były prace?
Więc tytuł konkursu Moje miejsce w Europie. Prace były bardzo różne, bardzo ciekawe, w ogóle fantastyczne. Generalnie dzieci przedstawiały drogę do Europy, czyli były takie piękne prace z pociągami, ale też były takie przedstawiające miejsce, czyli naszą Śnieżkę. Zresztą ta praca zdobyła pierwszą nagrodę, gdzie dziecko wskazuje miejsce w Europie, tutaj właśnie, w naszej kotlinie, na naszej największej górze, czyli na Śnieżce. Ale też było bardzo dużo takich prac przedstawiających place zabaw, takie dzieci, prace były wesołe, bardzo nie tylko co do tematyki przedstawiające, ale też kolorystycznie bardzo ciekawe. I w zasadzie jury, bo było to niezależne jury, ja nie chciałam decydować o wyborze, bo miałabym z tym wielki kłopot. Powołane jury, które składało się z osób znających się na materii, więc wybrało z trudem nagrody, ale staraliśmy się również, żeby z każdego przedszkola, a było to 29 przedszkoli, była wybrana praca najlepsza.